Dzisiaj dwa słowa o tym, że matka czegoś nie dopilnowała. Matka tego nie zauważyła. To wina matki. Chciałabym powiedzieć o tym, że irytuje mnie to, ale też jakby cały czas ukierunkowując te moje tutaj rozmowy na to, ile, ile tego wsparcia jednak potrzebują kobiety. Wiele razy spotkałam się z tym, że dziecko na przykład poszło w brudnych ubraniach, bo zostało to niedopatrzone przed wyjściem bądź dzień wcześniej. No i nawet mi, mnie na, do głowy przychodzi pierwsza myśl, kto tego nie dopilnował, gdzie jest jej mama. No niestety to jest bardzo krzywdzące. Sama to wiem po sobie, ponieważ yy, załóżmy, tak, załóżmy taką sytuację. Idzie kobieta yy, z wózkiem, yy, okazuje się, że dziecko jedno ma w głębokim wózku i leży, drugie idzie obok. Yy, dziecko ma, nie wiem, brudne ubrania czy nieszyte ubrania. To nieszyte to jest takie szczególne, bo, bo przecież to głównie kobiety potrafią szyć. I ja spotkałam się nawet we własnym domu rodzinnym z tym, że no ale gdzie, jej, gdzie była jej matka w tym czasie? Czemu ona tego nie zauważyła? No kurczę, no nie zauważyła. No po prostu, nie wiem, miała gorszy dzień. Yy, po prostu w ferworze pędu, bo wstała później, nie zdążyła tego zauważyć i to dziecko ma akurat yy, dziurę w ubranku. Nie wzięło czapeczki yy, do przedszkola przeciwsłonecznej. No i zwykle niestety w wielu osobach pojawia się ocena. Gdzie była matka? Dlaczego? Co to za matka? No i my jako kobiety kreujemy sobie to w głowach, że jesteśmy niewystarczająco dobre ciągle, że ciągle jesteśmy poddawane ocenie innych, ale to wszystko jest w naszych głowach przede wszystkim. Ja wśród swoich znajomych, no mając też piątkę dzieci, mam takie kobiety, które mówią, no ja bym sobie w twojej sytuacji nie poradziła, ja nie jestem taka jak ty, nie jestem taka dobra jak ty, ale jaka to wymierność jest tego? Przecież dobra to jest każda z nas. Każda, każda z nas wychowuje najlepiej jak potrafi. Każda z nas nie została tego nauczona. Jeśli My nie jesteśmy w stanie sobie się, albo nie czujemy się nawet po prostu stuprocentową matką, a jeszcze mamy podwaliny swoich własnych matek, które mówią, no wiesz, ja w twoich, w moich czasach to teraz to ty masz luksusy, w moich czasach to wiesz, co ja musiałam robić? One już były przygotowane. No i oczywiście znowu ta matka. Ten temat matki mi się cały czas przewija, pewnie w wielu naszych rozmowach to będę poruszała, bo, bo drażni mnie to. Ojciec wyjdzie na spacer, wow, no zobacz, to jest ojciec, z głębokim wózkiem chodzi, no to on to jednak pomaga, pomaga. Przepraszam, w czym pomaga? Chyba wspólnie ten wózek pchamy. Jesteśmy, jak wspomniała jedna z takich terapeutek, bardzo fajnie, jesteśmy wspólnikami jednej firmy. Porównując to do firmy. Jedna osoba nie jest szefem i nie wydaje rozkazów. Jedna osoba nie jest szefem i nie wymaga, yy, a druga osoba jej nie pomaga. Dwie osoby dbają o wspólne dobro naszego wspólnego dziecka. Więc wychwalanie ojca, który wyszedł na spacer z dzieckiem, to yy, dla mnie to jest jakaś pomyłka po prostu. Oczywiście yy, cieszmy się z ich intencji, yy, z zaangażowania i oby jak najwięcej takich mężczyzn, ale to ja jeszcze myślę, że to jest kupa pracy nad tym, bo my mamy poczucie bardzo duże i nawet bardzo często nie dopuszczamy tych mężczyzn, bo uważamy, że my to zrobimy najlepiej. No, jest tak lub nie. Czasem tak jest, czasem nie. Ale to też chodzi o to, że dajmy im się zaangażować, a jeśli oni tego nie czują i nie zauważają tego, że coś trzeba sprzątnąć, czy, czy to dziecko umyć, czy umyć mu zęby, po prostu mówmy. Mówmy i ich nie wyręczajmy, bo robimy same sobie krzywdę. Oni naprawdę nie są biedni. Oni są na tych samych zasadach, co my. Oczywiście to, że on pójdzie skosić trawę, ty możesz w tym czasie zrobić coś innego, ale niech, nie niech koszenie trawy nie będzie wydarzeniem, bo on musi skosić trawę i to jest w ogóle y, punkt kulminacyjny dnia. Niech to będzie też możliwość tego, niech on docenia to, niech on to zauważa. Właśnie też mam zamiar w kolejnej rozmowie powiedzieć o tym, jak bardzo cenne jest dla mnie to, że kiedy słyszę od mężczyzny w towarzystwie innej kobiety bądź do innej kobiety słowa takiego docenienia, słowa yy, uznania dla swojej partnerki, małżonki, no to jest po prostu, mnie to aż wzrusza czasami. To jest niesamowite, bo Wy, mężczyźni, nie mam nic do was, bo no, każdy, wasza natura jest taka, nasza natura jest taka. Ale nie zauważacie pewnych rzeczy. Po prostu wydaje wam się, że tak jest. Po prostu, że to jest i, i tak ma być. To się samo dzieje. Najczęściej sytuacja weryfikuje całą rzeczywistość, kiedy trzeba zostać zupełnie samemu, bez pomocy dziadków, babć i te dzieci ogarnąć. Ja też miałam taki przykład yy, u siebie tutaj właśnie w domu, aczkolwiek mój mąż tą pomoc miał. Yy, dobrze i niedobrze. Nie ma jakiejś tam zero-jedynkowo, nie traktuję tego. No. Ale doceniajmy się. Oczywiście to też w stronę kobiet, tak? Że, żebyśmy doceniali tych mężczyzn, bo, bo są mężczyźni też, którzy wykonują pracę. Znam takie, taki związek, który w tej chwili już nie istnieje, ale to jednak mężczyzna wykonywał tą pracę dużo większą. No ale to statystycznie jest takich sytuacji mniej. To tyle, to tylko tak kilka słów do przemyślenia i zastanowienia. Fajnie, jakbyście o tym pamiętały.